Mamy kolegę Arka, najlepszego wędkarza podlodowego w okolicach Olsztyna. No nie licząc mnie oczywiście. <laughs> Dobre, ja wiem, że dobre. E, słuchajcie. O Jezus Maria, zmachałem się. Tydzień po świętach. To mój świder. Zobaczcie, jak mniej więcej wygląda. A tak mniej więcej wygląda wędkarz. A, a tak mniej więcej wygląda dzisiaj chodzenie po lodzie. Jedna wielka tragedia. Zobaczcie. Przecież dobrze, że ty jesteś wysoki, to cię widać nad lodem, kolego Arku.
Pół metra zagłębione w butach w lodzie.
Tak.
W śniegu.
Ale słuchajcie, mało tego, że jest pięćdziesiąt centymetrów śniegu i wody na lodzie, to jest jeszcze dwadzieścia pięć centymetrów lodu pod tym wszystkim.
To prawda.
Niesamowita wiosna. I jak zwykle przepiękne jezioro Wulpińskie. Wieś Dorotowo, wyspa Herta. Tam gdzieś hen w oddali, hen w oddali Olsztyn. Pewnie ze śpiącymi jeszcze ludźmi. O Jezus Maria.